Nic dziwnego, że Eska mnie nie zauważa. Nie da się wyglądać nudniej.
Ha? A chcesz wyglądać jeszcze nudniej? No dobra. <laughs>
Dzięki, stary, ale ja chcę złowić dziewczynę, a nie zrobić z siebie pajaca.
Hmm. Złowić mówisz, jasne.
A!
Teraz to już na pewno złowisz niewiastę. Albo nawet i dwie.
Nie bądźmy tak dosłowni.
A...
Hej! Z tej przynęty mógłby być fajny breloczek. Mówię ci, dziewczyny uwielbiają świecące przedmioty.
Bojler, znowu zatkałeś odpływ w wannie futrem. Musisz zmienić nawyki higieniczne.
O, mamuniu, proszę, moje nawyki są doskonałe. Raz dostałem puchar za czyszczenie futra.
Przysięgasz?
Zresztą, skąd wiesz, że to moje futro?
Poza tym, że nikt inny tu futra nie ma, to stąd wiem.
Mamo, nie wierzę, żeby bojler tracił futro. Zrób ten numer z grzebieniem, co?
Hmm. <laughs> Patrzcie, ja gubię swoje ukochane futro! A mam dopiero przecież tylko dwieście trzynaście lat. Ludzie!
Pamiętaj, że liczy się to, co jest wewnątrz, a nie na wierzchu. Oto jest maksyma życia.
Jako zwierzę przecież muszę mieć futro!
Pewnie liniejesz na wiosnę.
Ale przecież nie mamy wiosny!
Może jesteś ustawiony na czas ciachabracki.
<laughs> W Ciachabraku panuje teraz sroga zima! <laughs>
Zupełnie się nie przejmuj, bracie. I tak cię będziemy kochać. Możesz być nawet łysy, różowy i pomarszczony, kompletnie śliski. Możesz wyglądać jak stworzenie jaskiniowe nie lubiące słońca. <laughs>
Dorian?